Witajcie kochani, witajcie. Mamy dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego i to czytanie jest dla wszystkich spod znaku byka. Słońce, ascendent i także księżyc. Co widzę ogólnie, wiecie, tak naprawdę to jeśli chodzi o cechy, przymioty byka, już były w ubiegłym roku. Były filmiki dla każdego znaku zodiaku i tam właśnie o tym mówię, więc tego, tej pierwszej części warto wysłuchać. Ja tutaj dodałam pewne rzeczy. Przede wszystkim słońce weszło w znak byka i wszystkim bykom składam najserdeczniejsze życzenia urodzinowe dziewiętnastego kwietnia i tu będzie do dwudziestego maja. dwudziestego maja przejdzie w znak bliźniąt. dwudziestego siódmego kwietnia nów księżyca w byku. Więc co zaczynacie, kochani? Z czym do przodu? Nie będzie to taka zbyt łatwa, zbyt łatwy nów, ale pokażę, co już nie działa, co jest nie tak, co trzeba zmienić. Tutaj widzicie Wielkanoc, bo mamy <laughs> drugi dzień Wielkanocy w Polsce, a tutaj macie byka. Cierpliwość, cierpliwość mają kochane byki. Trudno je naprawdę rozzłościć, ale już jak czerwona płachta się pokaże, <laughs> byk może stać się nieobliczalny. Upartość, bo jest to jeden ze znaków stałych. Kolor szczęśliwy róż, kamień emerald, róże, maki i naparstnica nawet tutaj mam, takie piękne dzwoneczki purpurowe. To są szczęśliwe kwiaty dla byka. Najważniejsze, co ja dla Was widzę na ten rok, to być autentycznymi sobą. Być prawdziwymi sobą. Bez tych masek, bez pięknie, ładnie, pięknie, ładnie i nie powiem swojej prawdy. Mm, mm, mm. Także widzę poprawę finansową. Zobaczymy, co karty anielskie pokażą. Ale widzę lepsze finanse. Możliwość powiększenia rodziny. A więc jeżeli chcesz, pragniesz, marzysz o dziecku, to jest ten czas.
Także jeśli problemy są jakieś ze zdrowiem, więcej ruchu, więcej gimnastyki, więcej tańca i lepsze odżywianie. Nawet tutaj wiem, że gdzieś miałam przygotowane właśnie jakąś sałatkę. Wszystko to, co zdrowe, odżywcze dla Was, kochani. Tak, ta sama robiłam akurat tą sałatkę. No i co? Przyjaźnie będą kwitły. No, znak ziemski to akurat jest Norwegia, a więc to, co jest piękne, to, co możemy wyczuć, poczuć, widzieć, słyszeć, dotknąć, powąchać, to jest dla byka ogromnie ważne, więc, więc otoczyć się pięknem. Także przyjaźnie kwitną, kwitną, ale lato, czas letni może przynieść testy dla romansów, związków i przyjaźni. Kariera wygląda dobrze, szczególnie w miesiącu maju. Układy rodzinne, mówię o całym roku, pozytywne. Podróże jak najbardziej, szczególnie nad wodę. Tam, gdzie jest relaks, tam, gdzie jest pięknie, tam, gdzie czujecie się najlepiej. Byk mówi, ja mam to, co posiadam. Z pracy zarabiam pieniądze, posiadłości, przyjemności, inwestycje, ale wiecie, i system wartości. Więc może tak być, że niektóre byczki nagle zmienią ten system wartości. To, co było takie wspaniałe, takie jedyne, w co wierzyliście na sto procent, teraz może się to, kochani, zmienić. I wcale bym się nie zdziwiła, żeby tak było. Także jak, jak wyglądają wasze przyzwyczajenia, etyka pracy, to może być bardzo istotne. Opiekuje się wami planeta Wenus, planeta miłości, przyjaźni, piękna, charyzmy, harmonii, cudowne uczucie, emocje. Ale przy tym byk jest znakiem ziemskim, a więc jest praktyczny, konkretny, stabilny, lojalny. I teraz uwaga. Jeżeli chcesz romansować z osobą spod znaku byka, <laughs> dam ci kilka tutaj wskazówek. Po pierwsze, uwielbiają romansować i flirtować.
A więc nie na zimno, konkretnie tak albo inaczej, tylko trzeba podejść szczególnie do kobiet. No właśnie. Także byki wymagają poświęcenia im uwagi, adorowania. No nie zapominajmy, że opiekuje się nimi, podobnie jak i wagą, planeta Wenus. Byczek potrzebuje być, szczególnie pani byczyca, <laughs> potrzebuje być traktowana jak królowa. No przynajmniej księżna. Zapraszana do restauracyjek dobrych. I nie lubią te kobiety być traktowane jak przyjaciółki tylko. Znajome dobre. No, no, no. Mm. Potrzebują czuć się kochane. Potrzebują, byś otworzył drzwi dla niej. W restauracyjce odsunąć krzesełeczko i przysunąć. Ok? Także uwielbia kwiaty, prezenty, malutkie świecidełko tu i tam, coś z biżuterii. Jeżeli już chcesz dobrze wyglądać w oczach pani byka, ale także i pana, ubierz się elegancko, czysto, wyprasowane, na pewno nie poplamione. Od razu plama, mm, plama, tego byk nie lubi. Lubi czystość, elegancję i oczywiście ubrani odpowiednio do okazji. Zabierz tę osobę do miejsc, które są popularne, znane, o których się mówi i zamów najlepsze siedzenia. Czy to będzie teatr, widowisko, co by tam się nie działo. Lubi być byk zaskoczony. Przyjemnie. Oczywiście. No nie chcesz zaskoczyć tak, <laughs> że więcej cię nie zechce widzieć. Ubie, uwielbia dobre jedzonko, dobre miejsca, dobre restauracyjki. Także taniec, teatr, piękne miejsca wypoczynkowe, wakacyjne, piękne widoki. No to widzicie, troszeczkę, <laughs> troszeczkę odkryłam co i jak i wracamy teraz do moich wspaniałych byków. Obrazka. Bycie autentycznymi, ale zobaczmy, co karty anielskie pokażą dla Was na ten rok.
Cesarzowa. Tak jest. To jest byk i waga. Nie ma nic lepszego, trójka, ale i zmiana. No chcesz być taką prawdziwą cesarzową. To wszystko, co ja powiedziałam na początku, to się pięknie do tego odnosi. Świetny czas na dziecko, jeżeli pragniesz tego oczywiście. Cesarzowa jest konkretna, słucha intuicji, ma pieniądze, ma głowę do pieniędzy, siedzi sobie, upiększa, cieszy się życiem. Nieważne, czy jest w związku, czy jest singielką, bądź singlem. No pięknie, tak. Obfitość. Akcja, więc powiedziałam. Dobry rok dla was, kochani. Dwie główne arkany od razu już pod rząd, więc wasze życie się zmieni. Najpierw rozłożę. Hmm, okej. Definitywnie się zmieni. <laughs> Oczywiście, że każda osoba ma inne układy i tak dalej, więc tylko czytanie prywatne pokaże więcej. No ale jakieś wskazówki dla was wszystkich, kochani. Mhm. Co Archaniołek Michałek powie? Okej. I jaka ogólna wiadomość? Okej. Pięknie, kochani, pięknie. Podoba mi się bardzo. Więc cesarzowa. Podsumowanie wszystkich królowych, jakie istnieją. Wszystko to macie. Wszystko to macie. Zdobywajcie, bądźcie prawdziwymi sobą. Nie udawajcie kogoś, kim nie jesteście. Nie ukrywajcie swoich darów i talentów. Na wszystko jest boski czas, bo prosiłam o wytłumaczenie, a więc wszystko ma swoje przeznaczenie, swój boski czas i będziesz wiedzieć, co zmienić, kiedy zmienić, jeżeli posłuchasz intuicji, jeżeli jesteś ugruntowana, ugruntowany, masz ten wewnętrzny spokój, a nie chaos w sobie i stres. Następna główna arkana to świat. Ostatnia główna arkana. Świat stoi przed tobą otworem, ale widzę zakończenia.
Czyli to, co niesądzone, to, co nie jest zgodne z twoim przeznaczeniem, widzę, że się zakończy. Dlaczego? Dlatego, że ważny jest pokój. No właśnie, ten pokój w tobie samej, samemu, czyli pokój i zadowolenie nadchodzą do ciebie. Więc jeżeli tego nie miałaś, nie miałeś, albo nie masz w tej chwili w swoim życiu, to zechcesz to zakończyć. Jeśli nie, będzie zakończone za ciebie. To tak jak ta żaba będzie wytrącona z tej prawie gotującej wody, tak i wy. Najlepiej zawsze po dobroci, ja mówię, wycofać się z czegoś, co nie przynosi wam szczęścia. Niektórzy z was albo kochają, albo się zakochają, romans piękny, uczucia, ale co jest ważne? Balans. Balans. Za dużo rzeczy dzieje się naraz. Znajdź czas dla siebie. A więc być może ten romans, ta nowa miłostka, ten flirt zajmie ci bardzo dużo czasu. Tu rodzina, tu dom, tu no, dzieci, tu praca, kariera, obowiązki, biznes i tak dalej. Ale może tu czuje być i taka sytuacja, że dużo wymaga ten związek od ciebie. Cokolwiek to dla ciebie znaczy. Tutaj piękna, widziałam, widzicie? Piękny motyl, na ogół oznacza bliźnięta, ale tu oznacza docenienie, piątka, zmiany. Mhm. A więc wdzięczność, docenienie e, tak naprawdę pozwala zrozumieć wartość tej drogi, którą już przebyłaś, przebyłeś. Rozpoznaje odwagę, poświęcenie, żeby poczynić długotrwałe zmiany. I to piątka, świetny czas na zmiany. Tak, no ja, ja widzę, że się wasze życie zmieni. Przez ten rok. No, nie miesiąc, tylko rok do kolejnych urodzin. Magiczny moment, wypowiedz życzenie i niech się to dzieje. I zaraz pod tymi zmianami. Na podstawie tego, co już przeszłaś, przeszedłeś, przeżyliście, co już rozumiecie. Czego pragniesz? Co chcesz, żeby się zmieniło? I zakładam, że jest to tobie przeznaczone. Bo jeśli nie, to może z tego nic nie być. Tu przepiękna wiadomość. Jesteś light worker, pracownikiem światła czy pracownicą. Bóg potrzebuje ciebie, żebyś błyszczał, błyszczała w swoim boskim świetle miłości. Jak anioł nad ziemią i nad tym wszystkim, co na ziemi żyje.
To ta piękna latarnia morska, która świeci tak cudnym światłem, że marynarze w środku nocy, kiedy nawet brak gwiazd, do tej latarni mogą płynąć, bo wiedzą, że tam jest bezpiecznie. To także spełnianie swego przeznaczenia. Bycie, naprawdę bycie prawdziwymi sobą. Maski nie wchodzą w grę. Mówić prawdę, oczekiwać prawdy i żyć prawdą. I teraz uwaga. Archanioł Michał mówi, numer dwadzieścia, czyli wybór dwójka z duszy. Nie, to jeszcze nie jest właściwy czas, żeby podjąć akcję. Proszę, bądź cierpliwa, cierpliwy, więc tu już uważam bardziej na ten moment, bo właściwe momenty czy moment już nadchodzi. Czy wiecie, o co chodzi? Tu się odwołuję do waszej intuicji. O co chodzi dla ciebie, bo dla każdego z was może być zupełnie <laughs> co innego. Czy już pomyślałaś, pomyślałeś, co to jest? trzydzieści osiem, tak, masz rację. Posłuchałeś swojej, swojego wewnętrznego głosu i podejmujesz właściwą decyzję, właściwy wybór. Idź do przodu. Więc będzie ten moment, że będziecie wiedzieć, kiedy dokonać właściwego wyboru w boskim czasie, w balansie, w spokoju, odstresowani. Będziecie wiedzieć, jaką decyzję podjąć. Poproszę jeszcze o trzy porady jakieś, nawet nie wiem skąd i co, gdzieś dla kogoś. To słyszę, okej. No co niektórzy z was być może mają słońce, bo ascendent czy księżyc w bliźniętach w wadze wodniku. Może macie osobę albo jesteście same, które stoicie prosto, wymagacie prawdy, a jednocześnie macie poczucie humoru, macie już swoje doświadczenie, wiecie, czego chcecie. Czas oczyścić swoją energię, pozbyć się tych eksów.
Oczywiście energii eksów. Czy ciągniesz ze sobą do nowego związku stary bagaż? No zawsze będą rzeczy, które może były lepsze w przeszłości z kimś innym. Tyle tylko, że to już należy do przeszłości. Czego się z tego nauczyłaś? Nauczyłeś. Bo ostatnią wiadomością jest akceptacja. Zaakceptuj przeszłość i obecną sytuację i pracuj z tym wszystkim, co masz do czynienia gracefully. Ciągle jest okej, nauczyłam się, zrozumiałem, doświadczyliście i teraz należy to zastosować. Ale ciągle będąc prawdziwymi sobą, kochani. Będąc prawdziwymi sobą. Czy ja tutaj znajdę, o co mi chodzi? Jedną chwileczkę. Tak jest, to jest to, co zechcę przenieść na drugi ekran, bo z tym zechcę was zostawić. Czyli momencik. Tym, tą myślą na ten rok zechcę was pożegnać, a mianowicie jedną sekundkę, jedną sekundeczkę, bo od razu o was pomyślałam, ta myśl. Never change to be accepted by others. Stay weird. <laughs> I ona wygłupia się sobie tutaj nad wodą, cuduje, ale chodzi o to, że nigdy nie zmieniaj się, żeby być zaakceptowaną, zaakceptowanym przez kogoś innego, czy przez innych. Bądź kim naprawdę jesteś. Mogą cię uważać, o, jak się zachowuje dziwnie. Hmm, jak chodzi dziwnie, jak się zachowuje dziwnie, jak nie jest taka jak my wszyscy.
No. Nigdy tego nie rób. Właśnie to jest bycie autentycznymi sobą. Nie jesteś owcą. Jesteś bykiem. Więc nie udawaj kogo innego. Bądź prawdziwa, prawdziwy. To was naprawdę bardzo tutaj dotyczy. I żeby nie wiem co, czuć się wolnymi. Jak to stado pędzących koni gdzieś doliną zieloną. Rozwiane grzywy, ogony, wolne. Kochani, jeszcze raz najserdeczniejsze życzenia urodzinowe. Cudownego roku, wspaniałych możliwości. Oby to, co tu najcudowniejsze tylko powiedziałam i aniołki pokazały, spełniło się w stu procentach. A jeżeli potrzebujecie prywatnego czytania, zapraszam także, co jest waszym przeznaczeniem, co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała z kartami duszy. A jeżeli już mieliście pierwszą część, do czytania z kart anielskich albo do czytania z kart duszy. Twoje najważniejsze wyzwania w życiu. Jest tyle wspaniałych czytań oraz webinarów na mojej stronie. Zapraszam. Buziaczki, uściski. Kocham was i pa.